Ciao? No rób halo, halo.
No mów do taty.
Rób halo, halo. Kto tam mówi? Tata?
Mama!
Powiedz, nie ma Niny. Powiedz, nie ma Niny.
No, mów halo, halo, tata.
O ja, co tam?
Z tym sutem na wierzchu.
Chowaj takie suto. Chowaj go.
Kto tam jest? Wujek?
Rób halo. Tata?
Mów tata. Tata.
Głośno. Rób halo, halo, no.
Halo,
Zaraz będzie halo, kurwa mi się. No Jowita, rób halo, halo. Rób halo, halo. Woj, Tomek, jesteś tam? Woj, Tomek. Tomek.
Ja muszę kończyć, tak?
Kotek, koniec.
Dzwonisz do taty, misiu? Dzwoń do taty.
Nie ma.
Dzwoń do taty ładnie.
Nie chciałaś gadać z wujkiem.
No dzwoń do taty.
Z kim gadałaś?
Zrób halo, tata.
Tata?
No Jowita, ty lepiej cioci nie mów, że to twój tata. I swojemu tacie nie mów, że to twój tata.
Nie, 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 nie. Nie ma. To nie jest nasz telefon, Jowita, tak? Nie ma. Rób halo, halo. Rób halo, halo. Jak robisz halo, halo? Halo? Michał? No cześć, jesteś w domu? Halo, Michał. Halo, Michał.
Zrób halo do taty.
Mama.